Katarzyna Lewandowska, dzień dobry. Wciąż upały i przelotne burze. Taka jest prognoza na najbliższe dni. Atmosferę podgrzewa bardzo ciepłe zwrotnikowe powietrze. I mimo że my odczuwamy tylko upał, w pozostałych warstwach atmosfery pojawiają się duże różnice temperatury, stąd burze. Pogoda pod każdym względem zacznie się uspokajać dopiero na koniec tygodnia. Spójrzmy teraz na mapy. Niebo zachmurzone jest na obszarze całego województwa. Miejscami wzrosło nawet do dużego i przelotnie pada deszcz, a lokalnie może zagrzmieć. Jednak przed nami bardzo ciepła noc. Termometry w całym województwie pokażą 17 stopni. Ciśnienie atmosferyczne jest bardzo niskie. Teraz wynosi zaledwie 980 hektopaskali. Jutro nieznacznie wzrośnie. Na jego zdecydowaną poprawę będzie trzeba poczekać do zmiany układu barycznego. A wiatr słabo wieje z południowego wschodu. Jednak nasila się w czasie burz i wówczas osiąga prędkość nawet do 70 km na godzinę. Jutro po południu w całym regionie przejdą gwałtowne burze z ulewnym deszczem, a lokalnie spadnie grad. Dzień będzie upalny. Biegunem ciepła tym razem będzie Sandomierz. Tam temperatura w cieniu sięgnie 30 stopni, a na pozostałym obszarze będzie tylko o 1 stopień niższa. Taki upał szczególnie groźny jest dla kierowców i ich sprawności psychofizycznej. A zatem, jeśli nie jest to konieczne, nie wybierajmy się jutro w podróż. I jeszcze na chwilę zajrzyjmy do kalendarza. Dziś imieniny obchodzą Robert i Wiesław, a jutro Seweryn i Medard. Solenizantom, ale także wszystkim jubilatom składamy najlepsze życzenia. Aż trudno uwierzyć, że do lata pozostały jeszcze całe 2 tygodnie. I pogoda, i temperatura nie pozostawiają nam złudzeń. I pewnie zastanawiają się Państwo, czy pogoda, teraz tak łaskawa, nie zapomni o nas w czasie wakacji. Ale wszystko wskazuje na to, że lato w tym roku będzie naprawdę ładne. Teraz to wszystko. Następna pogoda po wieczornych informacjach. Do zobaczenia.